Najpierw wybieram nurt, czy najpierw wybieram terapeutę?
Można właśnie posłuchać podcastu, poczytać, zapytać znajomych, którzy może już byli i w ogóle jakie oni mają wrażenia. Terapia poznawczo-behawioralna powstała też z takiej potrzeby, żeby tą pracę terapeutyczną skrócić, dopasować do konkretnych potrzeb, to znaczy właśnie często do zaburzeń lękowych, szczególnie do fobii, fobii społecznej czy fobii prostej. Mamy lęk uogólniony, czyli jest takie ciągłe zamartwianie się, które też świetnie jakby ten model poznawczo-behawioralny pokazuje. Natomiast jeśli traktujemy to jako bardziej taką formę poznania siebie, poznania swoich jakichś schematów, swoich jakichś słabszych stron, albo po prostu wzmocnienia poczucia własnej wartości, bo to jest gdzieś tam często ten wspólny mianownik wielu zaburzeń, wielu trudności, to tak naprawdę nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. Każda forma psychoterapii może być wspierająca, oczywiście jeśli jest przeprowadzona przez wykwalifikowanego specjalistę, czy który ukończył już jakieś szkolenie czteroletnie, co ważne.